O, dzień dobry, witam, jestem Maciekgaming. Otóż nie, Szymon dzisiaj nie będzie nagrywał, pojechał do urzędu i coś tam załatwi, jakieś sprawy. Mamy tu... Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i mamy tutaj Fendta faworyta 515C. No i mamy talerzówkę. Będziemy dzisiaj talerzować. Przez to, że Szymona właśnie nie ma, to będę w ogóle talerzował po prostu. To jest traktor wypożyczony od pana sąsiada. Chyba on się nazywał Grzegorz. <clears throat> No, po prostu od sąsiada. A, i mamy, podnieśmy jeszcze talerzówkę. Musimy podnieść. Dobra. No i jedziemy. Także zaraz się widzimy tam za chwilkę, aż dojadę. A więc jestem, widzowie. Ta talerzówka ogólnie jest po dziadku. No i... A, czekajcie, muszę troszkę tutaj zwolnię. Tak, o, tak, no nie tak, tak się włącza tempomat. No ogólnie... Dobra, jeszcze trochę przyspieszę. W 11 będę jechał. No troszkę się stresuję ogólnie, żeby nie przywalić, bez wypożyczony on, a troszkę będzie słabiutko. Najlepiej już będę cofał, żeby nigdzie nie przywalić już. Będę robił tak, że dookoła taki kwadracik będę robił, bo boję się nawracać. To jest troszkę właśnie stresujące. No to troszkę tutaj... Nie, dobra. Musimy zrobić tak. A. Podnieśmy już tą talerzówę. Tutaj sobie... O Jezu, żeby nie rozjechać. Przypadkiem. Troszkę tutaj jeszcze, tak to robię. O Jezus Maria, bo zaraz komuś tutaj słoneczniki rozwalę. No.
O Jezu, poczekajcie, bo ja przytrę zaraz tym fendem. Dobra. Jedziemy. To lecimy tutaj sobie tak. Do. Jezu, jak ty jedziesz, baranie. Jezus Maria, już się kolejny pojawił. No znowu we mnie wjechał jakiś pajac. <clears throat> No. Idźmy. No. Nie będę chyba tak przez połowę odcinka cofał sobie. Także od razu tutaj lecę. Pyk, cyk, cak. Tak, tak, pak, pak. Lecimy. Pyk. Szybko. Pyk, nawroteczka, patrzymy. Widzę tak. No, już zrobię tak. Także naprawdę trzeba uważać przez to, że to jest wypożyczony traktor, nie? I nie chcę, żeby był zepsuty. No już, bo to trochę stres jest tak. No naprawdę stresujące to jest uczucie. Trzeba tutaj tak uważać z tym, żeby nie było tak troszkę. Dobra, ja robię cięcie, bo odcinek będzie trwał mega, mega długo pewnie, także zaraz się widzimy. A więc troszkę już przejechałem tego pola, no dosłownie takie 2, 3, 3 albo 2 przejazdy zostały. Także tutaj musimy tak uważać naprawdę. Mega, mega. Już tutaj sobie zmienię kamerę. No. Ja może kiedyś też sobie będę nagrywał z farmingu, bo jak na razie u siebie nie nagrywam, ale tam też gram ogólnie tego farminga. No. Przepraszam, że się tak mega, mega rzadko odzywam, no ale no nie wiem, co mam mówić, bo stresik, no stresik, krecik. Troszkę tutaj zrobię. Tu. Dobra. No także takie 2, 3 przejazdy zostały. Szybko to robimy, tak o.
Mam nadzieję, że to będzie montowane w CapCucie. Może, nie wiem, dobra. Zaraz zrobię cięcie jeszcze na chwilkę. Da, jestem. Lecimy sobie, no naprawdę, no ostatni przejazd taki siu i od razu jest. O Jezus. Czekajcie. O. Dobra. No i teraz robimy ostatni taki przejaździk. Tutaj dziurkę zrobiłem, to zaraz tam poprawię. No. Teraz będzie coś takiego. O Jezu, prawie przewaliłem. Dobra. Jezu, to... No, nie. No. Zrobimy takie coś teraz. <laughs> O Jezu. Dobra. Lecimy. Pyk. No, te niedoskonałości to tam poprawię. Sobie już tak ogarnę. No. Żeby nie było, to już to poprawię takie. To tutaj dziureczki. Tak, jest. No to takie. Dobra, także wracamy na gospodarstwo. No, a to nie moje, to nie te. Dobra. Znowu we mnie, Jezus, prawie w płot przywaliłem. Dobra. Wjeżdżamy tutaj sobie. I jeszcze widzowie przy okazji sobie skosimy trawę. Matko. O Jezus, ale dziwnie się taką kosiarką w ogóle widzowie jeździ. To jest takie dziwne uczucie, można powiedzieć. Ja nie mogę. Ja raz w życiu tylko taką kosiarką w ogóle jeździłem. W ogóle, tak. Ogólnie. To było w farmingu 22. Jezus.
<clears throat> Widzę, troszkę to będzie nudne ogólnie, no ale może to już ominiemy i pojedźmy sobie tam na podwórko skosić. Na podwórku się przyda bardziej. Tutaj skoszę. Tego Volkswagena to ja na chwilkę gdzieś odsunę. O. Albo nie, zostawimy. No, także. Aha. Dobra, nie odpala. Szkoda. No, ale spróbuję jeszcze raz może. O. Okej. O matko, jak on rusza mocno. O, tu jest... Tak. Tak, muszę szybko tyk. <clears throat> I go zaraz stawię. Skoszę szybko, pyk, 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 tak, tak. Tylko żeby nie przewalić, bo to po dziadku jest Volkswagen. No i gdyby się tak go wjechało w niego, to by tak nie za fajnie było. No. Ale zgaśmy go tutaj szybko Volkswagenem wycofamy, nie wiem. Czy na chwilę tak, o. No. Także ja się z wami żegnam, widzowie, i do następnego odcinka. Cześć.